Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Jest 13 maja, poniedziałek. Niezbyt piękny jest dzisiaj ten dzień, pochmurny, deszczowy, nie ma słońca, ale tym bardziej cieszę się, że mogę się z Wami spotkać w ramach poniedziałkowych inspiracji, opowiedzieć, jaki ja mam pomysł na siebie na kolejne 7 dni, przez co być może zainspirować Ciebie do tego, abyś nadał charakter temu tygodniowi i miał takie większe panowanie nad czasem, przez co poczucie, że ten czas nie biegnie tak szalenie szybko, jak Tobie się pewnie wydaje. Każde nasze spotkanie ma za zadanie wzmocnić naszą odwagę, trochę spowodować takie mocowanie się w nas rzeczy nie do końca wygodnych, ale które w rezultacie przepracowane pomogą nam żyć fajniejszym życiem, takim życiem, które naprawdę jest dla nas ważne i którego chcemy dla siebie. Natomiast ten tydzień w sposób szczególny będzie zadedykowany właśnie odwadze i zrobieniu takiego odważnego kroku, którego być może od dawna nie robisz, ponieważ się boisz. Nie dlatego, że nie masz czasu, jesteś niezorganizowany, nie masz pomysłu, są jakieś inne przeszkody na drodze, ale takiej rzeczy, której nie robisz głównie z powodu lęku. Zastanów się, czy masz w swoim życiu coś takiego. Może to jest jakaś drobna rzecz, może ktoś cię o coś poprosił, co jest dla niego ważne, a ty tego nie zrealizowałeś. Nie dlatego, że dla ciebie to jest jakiś problem, czy dla ciebie to jest mniej ważne, tylko boisz się, jakie będą konsekwencje tego kroku. Może od dawna chcesz skontaktować się z kimś, kto był kiedyś dla ciebie ważny lub nadal jest ważny, ale coś się między wami zadziało, co nie do końca było fajne i odwlekasz to, odwlekasz to, odwlekasz to i przez co ani ta relacja się nie wzmacnia, ani tobie to nie dodaje lekkości, bo takie sprawy zamiatane pod dywan, one tylko przez chwilę pozornie znikają lub są lżejsze do zniesienia. W rezultacie, jeżeli to jest dla nas ważna rzecz, to ona będzie kiełkować w nas i za jakiś czas wyjdzie jeszcze mocniejsza, jeszcze bardziej dla nas nieprzyjemna. Być może masz jakieś rzeczy, które ciągniesz za sobą niepotrzebnie, nie kończysz ich. One nie są dla ciebie dobre, sytuacja nie jest dla ciebie korzystna, rani cię, nie wiem, nie służy ci, nie chcesz tego już tak naprawdę, ale ponieważ to znasz, ponieważ zainwestowałeś w to już sporo, ponieważ minęło sporo czasu, to może mówisz sobie gdzieś tam w głowie, że to już tak dużo w to włożyłem, włożyłam, że może trzeba to jeszcze przeciągnąć, mimo że już absolutnie nie wierzysz w powodzenie tego projektu, ale ciągniesz to za sobą. Może to jest dobry temat, żeby się tym zająć i żeby po prostu powiedzieć stop, koniec. Mentalnie, umysłowo, w sercu, fizycznie kończę tą sprawę, zostawiam ją i otwieram przestrzeń na coś nowego. Zastanów się, czy masz coś takiego, czego nie robisz w swoim życiu, odwlekasz lub robisz niepotrzebnie, tylko i wyłącznie z powodu tego, że Jakby to znasz, to jest oswojone, bezpieczne i boisz się to puścić. Bardzo Cię serdecznie do tego zachęcam i bardzo Cię namawiam, żebyś się zajął tym tematem. My na co dzień zwykle w tej gonitwie nie mamy czasu na jakieś takie głębsze przemyślenia i spychamy te rzeczy. Zajmujemy się kolejną pracą, kolejnym projektem, codziennością i myślimy sobie, że te rzeczy jakoś tam czas uleczy, jakoś tam ta sprawa się rozwiąże, jakoś to będzie. Nie będzie jakoś tam. Znaczy, jeżeli to jest dla Ciebie błaha sprawa, to być może czas to przypruszy i za jakiś czas nie będzie to dla Ciebie istotne, ale jeżeli to jest kluczowe, wiąże się z osobami, które są dla Ciebie ważne, z rzeczami, które były dla Ciebie ważne, które się wydarzyły, z rzeczami, które są dla Ciebie ważne na przyszłość, to jeżeli Ty się tym nie zajmiesz teraz, tylko to odłożysz na półkę i będziesz czekał nie wiem na co, to się to samo nie rozwiąże, to będzie rosło i za jakiś czas i tak do Ciebie wróci, tylko że Ty już stracisz ten czas, który mógłbyś poświęcić na coś nowego, świeżego, fajnego, radosnego w Twoim życiu i na takie życie, o jakim naprawdę marzysz. Więc pomyśl, czy masz coś takiego. Ja mam takie rzeczy i postanowiłam, że ten tydzień będzie tygodniem, w którym spróbuję trochę zrzucić ten ciężar z siebie i boję się, słuchajcie. Mam kilka takich rozmów z osobami, czy listów do napisania i tak sobie myślę, jak ta osoba zareaguje, ale z drugiej strony myślę sobie, jak ja tego nie sprawdzę, to ja się nie dowiem. Pamiętajcie, że odwaga się wzmacnia w działaniu. Dowiecie się pewnych rzeczy, kiedy zaczniecie to robić. Więc bardzo Was serdecznie zachęcam, żebyście wstali z fotela, <laughs> żebyście wzięli kartkę, zapisali rzeczy, które są dla Was ważne, a które od dłuższego czasu zamiatacie pod dywan i zrobili chociażby mały krok w stronę tego, żeby ten tydzień przyniósł Wam trochę więcej luzu, trochę więcej ulgi i być może zobaczycie, że to spowoduje piękne rzeczy w Waszym życiu. Szczególnie jeżeli chodzi o relacje, sprawdziłam, to naprawdę działa. Jeżeli dacie taką przestrzeń, dacie możliwość zaistnienia pewnych rzeczy i przestaniecie, nawet nie przestaniecie się bać, bójcie się, ale zróbcie krok i zobaczcie, co się zadzieje. Trzymam za Was kciuki, życzę Wam pięknego tygodnia. Widzimy się w drugiej połowie maja, za tydzień, w poniedziałek. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie.